Szanowni Państwo, w imieniu Europejskiej Partii Ludowej chciałbym tę debatę zacząć od bardzo prostego zdania. Aleksandr Łukaszenka to dyktator. Aleksandr Łukaszenka to uzurpator, bo on wie i my wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym roku przegrał i ukradł prezydenturę. Ale dzisiaj bardzo ważny dzień także z tego tytułu, że poznamy laureata Nagrody Sacharowa. Mam nadzieję, że ta nagroda przypadnie Andrzejowi Poczobutowi, człowiekowi niezłomnemu, któremu Aleksandr Łukaszenka nie zamknął ust, pomimo że zabrał mu wolność. Mam nadzieję, że więźniowie polityczni na Białorusi będą wolni. Będą wolni tak jak Siergiej Cichanouski, który dzisiaj będzie miał szansę przemawiać z tej trybuny. I kiedyś przemówi z niej również Andrzej Poczobut. I chciałbym zastanowić się, co on powiedziałby nam dzisiaj. A powiedziałby, myślę, jedno, że wartościami się nie handluje. I myślę, że my powinniśmy być bardzo konsekwentni, upominając się o wolność dla więźniów politycznych. Chciałbym podkreślić, że sankcje działają. Miejsce Aleksandra Łukaszenki jest przed Międzynarodowym Trybunałem Haskim. On tam powinien odpowiadać, a nie szukać miejsca na politycznych salonach. Dlatego chciałbym jeszcze raz potwierdzić: keep calm, sanctions on. Bądźmy konsekwentni. Dziękuję bardzo.
Mariusz Kamiński.
Szanowni Państwo, po raz kolejny Parlament Europejski zajmuje się sytuacją na Białorusi. Cieszę się, że w związku z tą debatą i z przyjmowaną rezolucją usłyszymy tu w Strasburgu głos wolnej Białorusi. Naszymi gośćmi będą Swietłana Cichanouska i jej mąż Serhiej, wieloletni więzień Łukaszenki. Niestety jego uwolnienie nie jest sygnałem zmian na Białorusi, ale jedynie cyniczną grą dyktatora. Więzienia w Mińsku nie pustoszeją, a wręcz przeciwnie. W dalszym ciągu reżim przetrzymuje tysiące więźniów politycznych. Wśród nich jest Andrzej Poczobut, nasz niezłomny rodak, Aleś Bialacki, laureat pokojowej Nagrody Nobla, Kacjarina Andriejewa, niezwykle odważna dziennikarka telewizji Biełsat. Nigdy o nich nie zapomnimy. Prawa człowieka i obywatela na Białorusi nie istnieją. Nasze działania wobec Łukaszenki muszą być dalej twarde i konsekwentne. Sankcje wobec reżimu muszą być utrzymane i kontynuowane, a zbrodnie, jakich dopuścił się Łukaszenka, muszą być osądzone przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym.
Białoruś nie jest skazana na koszmar dyktatury Łukaszenki i podległość Rosji Putina, na kolaborację ze złem. Mam marzenie o wolnej i demokratycznej Białorusi, decydującej w oparciu o wolę społeczeństwa, o swojej przyszłości, integracji z Europą, żyjącej w przyjaźni z sąsiadami. Byłem jednym z nielicznych, by podczas wyborów dwa tysiące dwudziestego roku Na miejscu, w Mińsku, dać świadectwo prawdzie. Dzisiaj kieruję swój apel do Parlamentu Europejskiego, do was wszystkich. Możemy ocalić jedno życie. Możemy uhonorować niezwykłego człowieka i jego walkę o wolną Białoruś i wolne słowo. To Andrzej Poczobut, niezłomny i bezkompromisowy, Polak i obywatel Białorusi, dziennikarz, więzień polityczny, walczący o prawdę historyczną i prawo do bycia Polakiem. Nagroda Sacharowa ma wielką moc. Niech Andrzej Poczobut będzie inspiracją dla całej Europy. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Dziękuję bardzo.
Next speaker is Robert Biedroń.
Dzisiaj z Parlamentu Europejskiego muszą mocno wybrzmieć te słowa. Łukaszenka jest dyktatorem, uzurpatorem, podnóżkiem Putina, a jego miejsce nie jest w Mińsku, ale w Hadze przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym. Druga rzecz niezwykle ważna to byliśmy, jesteśmy i zawsze będziemy po stronie narodu białoruskiego. Narodu białoruskiego, który pięć lat temu w sposób wyjątkowy udowodnił swoje marzenie o niepodległej, wolnej Białorusi. Zapłacili za to cenę. Pół miliona Białorusinów i Białorusinek musiało uciekać z Białorusi. Ponad sześćdziesiąt tysięcy osób w sumie od dwa tysiące dwudziestego roku trafiło do więzień. Jednym z takich osób jest jeszcze nie wspomniany dzisiaj Aleś Bialacki, laureat pokojowej Nagrody Nobla.
Good afternoon, dear colleagues.
Koleżanki, koledzy.
This afternoon, yeah. So, following the decision that was taken at today's conference of Presidents, it is my privilege to announce that the twenty twenty-five Sakharov Prize for Freedom of Thought has been awarded to Andrzej Poczobut from Belarus and Mzia Amaglobeli from Georgia.
Zgodnie z decyzją, która została przyjęta na dzisiejszej konferencji przewodniczących, mam zaszczyt ogłosić, że Nagroda Sacharowa za bieżący rok za swobodę myśli została przyznana Andrzejowi Poczobutowi z Białorusi i Mzii Amaglobeli z Gruzji.
So, so both are journalists currently in prison on uh, trumped up charges simply for doing their work and for speaking out against injustice.
To są dziennikarze przebywający w więzieniu na podstawie sprefabrykowanych oskarżeń.
Their courage has made them symbols of the struggle for freedom and democracy.
Nagroda Sacharowa nagradza ich wysiłki na rzecz demokracji i wolności.
And this House stands with them and with all those who continue to demand freedom.
Parlament Europejski stoi po ich stronie i po stronie wszystkich tych, którzy domagają się wolności.
In a few moments, we will hear an address from Svetlana Tikhanovskaya and Sergei Tikhanovsky.
Za chwilę wysłuchamy wystąpień pana Siarhieja Cichanouskiego i Swiatłany Cichanouskiej.
Their presence here today reminds us of what is at stake.
Ich obecność przypomina nam o tym, jaka stawka jest przed nami.
Why this Parliament will never back down or look away from injustice.
Parlament Europejski no, musi być po stronie tych, którzy walczą przeciwko niesprawiedliwości.
I also want to acknowledge the other Sakharov finalists who will be invited also in December here, namely journalists and aid workers in Palestine and students in Serbia.
W grudniu tu do Parlamentu Europejskiego też przybędą
I thank,
dziennikarze palestyńscy i studenci z Serbii.
I thank very much the political groups for their nominations and the members of the Foreign Affairs Committee, Human Rights Subcommittee and Development Committee for their work.
Dziękuję bardzo grupom politycznym za nominacje i członkom Komisji Spraw Zagranicznych i Komisji Rozwoju za ich pracę.
The award ceremony will take place here in Strasbourg, in this chamber, during the December plenary session, and all the laureates will be invited.
Tutaj ta debata odbędzie się w Strasburgu podczas sesji grudniowej.
Thank you very much.
Wszyscy laureaci będą zaproszeni. Dziękuję.